No właśnie, czym chcemy grać? Włócznia czy berdysz w tym challenge'u? Bierdzidę, włócznia. Dobra. No i to się rozumie. Mam takie odpowiednie konto założone, nazywa się Bal Kasztanowca, słuchajcie. Nie, ten kamień jest fajnie warty, dobra. Jeszcze jednego osiołka bym wziął. No. Dobra, sto czterdzieści pięć, dobra. Trzy osiołki w plecak. Może być. Jedziemy. Du, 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 du. Dobra, ja jestem wielkim fanem Lymhurstu. Że w Lymhurście się zalęgnę. Dobry, ja po premkę. Hehe. Tak, tak. Trzy dni premium. Uuu. Nie będziemy się pieścić tutaj generalnie. Po dwa punkty nauki wbijamy i z głowy temat. Dobra, wszystko odblokowane. Kurde. Dobra, stać mi na taką spirkę. Eee, no nie, no nie ma co. W wyższej jakości w ogóle kupować. Z tego powinna być jakaś rozsądna kasa, nie? O, proszę bardzo. Tysiąc. No. A nie, dobra, tutaj są tanie te buty. Dobra, dobra. To się nie będziemy bawić. Pochodnia. Yy, okej, okej. Dobra, mamy już parę rzeczy. Zaraz to w ogóle czwórkowe będziemy potrzebowali. O, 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 o. No i mamy. Mogę czwórkowe rzeczy kupować już. Jakości dobrej. Cyk. <laughs> Yeah, boy. O, ho, ho, klatę od razu dostałem. No i pięknie. Tak dużo życia. Dobra, skrzyneczka, pyk. <laughs> Dwa tysiące wyleciało. I skrzyneczka pełna pierdół będzie, słuchajcie, uwaga. Pięć tysięcy, no. Totalnie worth. Ło, i w plecaku mam więcej pieniędzy jeszcze, no to niesamowicie. Dobra, patrzcie, ekonomia skoczyła. Przetwórz surowiec i użyj lymhurstowego refine bonusu. No i cyk. trzysta osiemdziesiąt cztery, nie? No, pięć tysięcy. Dobra, git. Dobra, jest. Konika trójkowego bym chciał jeszcze kupić. Kurczę, jakbym się dungeon w mistach trafił, to by nie było źle generalnie. Tutaj jest tego tyle naraz, że aż szkoda było nie podjąć. Cyk, proszę bardzo, korzystamy z kurtki najemnika w końcu. Jest? Kurde, nie. A już myślałem. Już myślałem, że nas w końcu zaszczyciło. Trójkowy konik. Dobra.
Okej, nie za dużo. Ta, w nagrodę zielona skrzynia. No przecież. No przecież. No muszą się te obozy zrespić generalnie. Także chwilę im to zajmie. Ale... O, common chest, proszę. Ale tutaj nie chodzi o, o przypadkową skrzynkę, tylko o konkretnego mobka, słuchaj, bo są te mobki z mistów i one właśnie na żółtych mapach bardzo dużo dają. Bym nawet powiedział więcej niż na czarnych. Niebieska. Okej. trzydzieści pięć ka. Okej, dobrze, dobrze. Dobry wynik. Fiolecik. Kurde, sto tysięcy. No. No. No, słuchajcie, i ruszyliśmy do przodu właśnie. E, dobra. Widzisz, wykrakałeś. O, bracie. Dobra, ale fejmik wpadł, ładny. dwadzieścia dwa tysiące tylko, niestety. No, o właśnie, kolego, o właśnie. Dlatego cię lubię. Dobra, jest enchancik. <clears throat> dziesięć tysięcy, jasne. Zielona. <sighs> Come on. Dobra, dawaj tego wariata. No. sześćset potęgi. Dobra. Ej, no ale po trzy tysiące siedemset poleciało z nich, także not bad. dziewięćset potęgi za obóz. No i kurna zielona, no nie mogę dostać kasy. O, powiedz mi, gdzie są te twoje pieniądze, skurwolux, co mi obiecywałeś? <laughs> Spokojnie, zaraz się rozkręci. Nie, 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 nie. To są kurna jakieś jaja, nie? Trzeci obóz, zielona skrzynia. Jeszcze nie mogę jej kliknąć. Ja pierniczę, dobrze, dobrze. Ale będę kurde wyekspiony. I zielona. Zarąbiście. Jestem po prostu... Mm. No i w sumie razem mamy prawie siedemset potęgi z tego. Moglibyśmy go spróbować... O, patrz, patrz, patrz.
Kurde, zrobimy co? Nie! Kurde! A, już miałem E. Już miałem E. Bym go zrobił. Ale zmuliłem. My się, kurde, całkiem ładnie wydajemy teraz. Cyk. Nara. Mhm. Ja pierdolę. Wyzwanie, żeby w trzy dni nowym, nowym koncie zrobić premkę. O! Tak! Boże, pieniądze. Pff. A z końcowej trzydzieści tysięcy. Dobra, to około dwieście tysięcy zrobiliśmy z tego donga. Plus woreczki, znaczy woreczek za ukończenie z dziennika to jakieś dwieście pięćdziesiąt tysięcy. O! Dungeon! Chociaż tyle. Bo oczywiście zielona kolejna wyleciała, nie? Boss Layer. sto trzydzieści tysięcy. Tutaj dobrze. O, no, no i co, nie, no po prostu to jest, to jest takie plucie, to jest takie plucie. No czwórkowa runa. Z bossa. Czwórkowa runa. dwanaście tysięcy. O kurde. To jest nasza szansa. Wow. czterdzieści pięć tysięcy na czarnej. Jak te skrzynki nie sypią, to jest po prostu masakra. O, bez kitu. O, niebieska, nie ma fioletowych w tym dungeonie oczywiście. sto pięćdziesiąt tysięcy. O, ej, no słuchajcie. No, totalnie sztos. Więcej wypadło niż w samym dungeonie. No. Kurwa skrzynia. Ja pierdolę. Pierwszy raz w ogóle niebieska skrzynia z obozu. Co się dzieje? sześćdziesiąt tysięcy nawet wypadło. Matko. Dzień dobroci. Dobra, słuchajcie, jak tu nie będzie pół miliona, to ja nie wiem. Siódemkowa mapa dwieście pięćdziesiąt tysięcy. No. Tak w ogóle. Dobra, nie, no nie możemy się poddawać. No w końcu coś z tych obozów poleci, prawda? Na pewno tak będzie. Ej, no mam czterdziestą trzecią speckę. O, i słuchajcie, zaraz będzie siedemdziesiątka na podstawce, to będę miał włócznie. No, a jak już to będę miał, to G G.
Gościu, wydupcaj mi stąd. Nie wytrzymię. Kuźwa, pierwszy obóz jaki poszedłem, nie? Pierwszy obóz. Już. Ja pierdzielę. To jest hit. Na kruku Rohatyna już do mnie leci. W osiem cztery itemach. Uuu. No, i to ja rozumiem. To jest kurde dobry strzał. Jedziemy do domu. osiemset tysięcy w skrzynce wypadło. No nareszcie. Boże. Ale że z takiego kuferka to bym się nie spodziewał. A tutaj pod włos mnie brali. Tam trup w ogóle leży. O, Boss Layer? Jaka to jest skrzynia? Rare! O kurde. Fioletowa poleciała. Pierwszy raz. O, sto dziewięćdziesiąt tysięcy. Kurde, to się jakiś przełącznik lutu odblokował, czy o co chodzi? Jeszcze Boss Layers. O, ej, no dużo poleciało. Jak na taką gównianą mapę to bardzo dużo. Nie. Kusząca niebieska, który jest całe sześćdziesiąt cztery tysiące. Z całego swojego życia, no to studia to był najgorszy. Ja pierdolę, kurwa mać! Boże, Boże. Dobrze, że zdążyłem. Byku, byku. Uuu, doświadczenie nowego gracza. Oh yeah. O, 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 no, no. Dobrze, tutaj kolorujesz. Ale syf. Ym, tak, skrzyneczkę otwieramy. No i... Uuu, nice. Nice. Poleciał mi wilczek za trzysta, trzysta pięćdziesiąt tysięcy plus cztery woreczki po sto tysięcy. E, no bardzo dobra skrzynka poleciała. Bardzo dobra. Prawie osiemset tysięcy z tej skrzyni dostałem. W tym momencie, jak to się sprzeda, to będziemy mieli jakieś trzy miliony trzysta tysięcy. I w te trzy i pół godziny wbiłem siedemdziesiątą drugą podstawkę i czterdziestą ósmą speckę na całym secie. Oprócz pochodni, bo tam się szybciej wbija, to na pochodni, na pochodni jest już siedemdziesiąta druga też specka, nie? No, także niezły wynik, jeśli chodzi o wbijanie, bo w, mniej więcej w trzy godziny można wbić już, yy, nawet nie, wcześniej, bo na sześćdziesiątce jest. No, a w niecałe trzy godziny siódemkowy secik można już nosić.
A siedemdziesiąta podstawka w trzy i pół godziny. To dużo. Dobry, dobry wynik. Tylko z tą kasą, nie? Z tą kasą mniej więcej zarabiamy obecnie milion na godzinę. Więc cały challenge, jeśli byśmy tempo utrzymali, no to takie dwadzieścia cztery i pół godziny. dwadzieścia cztery i pół godziny. Zobaczymy, czy to przyspieszy generalnie. Tylko że tutaj dużo z dziennika też nam poleciało, nie? Będziemy kontynuować w następne dni.